Buziaczek, moi mili, słuchajcie, dzisiaj na gorąco, na żywo, z emocjami, z mocą, bez żadnego skryptu, bez żadnego pomysłu, bez absolutnie niczego, z pustą głową, ale z wielkim sercem miłości, bo dzisiaj rozmawiamy o Pokemonach, ale musicie się domyślać, że skoro mówię, że rozmawiamy o Pokemonach, znaczy, że rozmawiamy o detektywie Pikachu, który wszedł do kin już do normalnej dystrybucji, ja go widziałem trochę tam przedpremierowo, nieistotne, i który jest, mały spoiler, absolutnie wspaniały. Z tym, że od razu mówię, tu jeszcze to ma parę różnych blasków i cieni, ale dzisiaj to nawet nie do końca jest recenzja. Oczywiście to jest opinia o detektywie Pikachu, ale postaramy się ją zawiesić w takim trochę szerszym kontekście, czyli co detektyw Pikachu oznacza dla marki Pokemonów ogólnie i co też on oznacza dla ekranizacji gier, które nie miały dobrej passy ogólnie nigdy ever. Więc zobaczymy, jak to się wszystko ugrywa. Powiemy też sobie trochę o hejcie na ten film i ten materiał połączy się trochę z tym pierwszym materiałem o Pokemonach na aberracjach, tym, który ma taką, wiecie, miniaturkę miłość do Pokemona i to jest taka właśnie opinia o serii, ale też recenzja Pokemon I Chose You. I myślę, że tam jakby poruszyłem dosyć sporo tematów, które tutaj będę też chciał rozwinąć, więc bym zachęcał do obejrzenia też wcześniejszego, ale to jest samodzielna też opinia o detektywie Pikachu. Słuchajcie, nie ma co przedłużać, pika pika, zaczynamy.
Kanał Aberracje jest miejscem dla każdego miłośnika kultury. Jeżeli interesujesz się kinem, grami wideo lub światem komiksu, to powinieneś rozważyć subskrypcję, by być z naszymi materiałami na bieżąco. Serdecznie zachęcam.
Na dobry początek taki mini skrót fabularny. Słuchajcie, Tim Goodman jest trochę dziwnym chłopcem, a właściwie już takim młodzieńcem ponad, bo już jest na pewno jest pełnoletni w świecie wypchanym Pokemonami, w świecie, w którym niemal każdy jest trenerem, ma swojego partnera, jest jakby poke partnera i tak dalej. Tim stroni od tego wszystkiego i sprzedaje ubezpieczenia. I niby potrzebny zawód i tak dalej, ale wszyscy na niego patrzą jako na trochę takiego dziwaka, kumple chcą mu pomóc, żeby zdobył jakiegoś poka, coś takiego, ale Tim od tego wszystkiego stroni, bo ma dziwne traumy z przeszłości. Serio, naprawdę jest i to nie jest aż takie głupie. I w ogólnym rozrachunku niby wszystko ok, do momentu, aż Tim nie dostaje informacji, że jego ojciec, detektyw mieszkający w Ryme City, zaginął, a prawdopodobnie też zginął wraz ze swoim pokepartnerem. Więc Tim jedzie do Ryme City, które jest jakoby taką utopią ludzi Pokemonów, gdzie nie ma pokeboli, trenerów i tak dalej. I tam chce poukładać ostatnie sprawy ojca, posprzątać jego mieszkanie itp. itd., ale nagle oczywiście trafia na szlak pewnej intrygi, pewnego spisku, który musi rozwiązać, a pomoże mu w tym podobno zmarły pokepartner jego ojca, czyli Pikachu w detektywistycznej czapeczce. I żeby było ciekawiej, ten Pikachu może się z Timem porozmawiać normalną ludzką mową, czego Pokemony normalnie nie mogą i parę razy się w tym filmie z tego Ktoś naśmiewa. Tak więc dochodzi do dziwnej, magicznej sytuacji dla tego świata, w której dwie postacie muszą odnaleźć siebie, stworzyć jakiś team i zacząć po prostu sobie ufać, znaleźć przyjaźń i tak dalej. I swoją ukrytą moc, czyli klasyczne poke tematy. I teraz już Wam powiem, przejdźmy od razu już do opinii, ale jeszcze zanim chciałbym coś powiedzieć o ludziach, którzy hejtują ten film. Znaczy nie hejtują, bo to często jest po prostu zwykła, konstruktywna krytyka, żeby było jasne. Hejt to tak się nadużywa w ogóle tego słowa. Chodzi mi o ludzi, którzy wam powiedzą, że no byłem w kinie, wiesz co, ten film jest taki dziecinny, ten film, wiesz co, nie, ta intryga była, tak trochę się nie kleiła i w ogóle to nie ma sensu, a ci w ogóle powiem, że od początku wiedziałem, jak to się skończy, a tak w ogóle to ja ci powiem, że nie wiem, wiesz co, to wszystko było jakieś takie za proste. Uwierzcie tym ludziom, naprawdę. Ja ten film uwielbiam i ubóstwiam, ale to nie jest tak, że nie widzę jego braków. Oczywiście, jeśli mielibyśmy go tak oceniać jako każdy jeden kolejny film, no to jasne, że ta intryga jest trochę prosta. Jasne, że to się trochę gdzieś tu nie klei. Jasne, że coś tam, coś tam, coś tam, ale z drugiej strony ci ludzie trochę nie wiedzą, co mówią, bo mówimy o wielkiej marce Pokemonów. Mówimy o wielkiej jakby machinie, która już od ponad dekady po prostu napędza świat rozrywki. Mówimy o rosnącym bycie, który szczerze ma wielki, ogromny problem. Pomimo, że nadal jest popularny, pomimo, że nadal jest moim zdaniem angażujący, to niestety cała ta marka potrzebowała jakiegoś odświeżenia, czegoś, co pchnie ją w zupełnie nowe tory, jakiegoś nowego medium. Gry ciągle się zmieniają, ciągle są większe, ciągle są lepsze, ale niestety też ciągle stoją w jakimś takim dziwnym, stagnacyjnym zawieszeniu. Dopiero ostatnie Let's Go Pikachu i Let's Go Eevee, pomimo iż też takie trochę regresem, takie trochę dziecinne, pchnęły to już gdzieś w jakieś świeższe momenty, pomimo iż były remake'ami tak naprawdę. Z drugiej strony mieliśmy Pokemon I Chose You, czyli ta animowana strona całej serii, który też troszeczkę starał się to odnawiać, ale szczerze, po nim zaraz przychodzą znowu jakieś remake'i starych filmów, znowu coś, więc ta seria tak naprawdę trochę jest zmącona, zamieszana. I nagle, i tutaj już dochodzę do tego trochę jakby, że co ten film znaczy dla tej marki, pojawia się detektyw Pikachu, czyli pierwszy w pełni autoryzowany, normalny film aktorski live action z Pokemonami. Wcześniej czegoś takiego nie było. I od razu Wam mówię, to jest naprawdę wielki krok dla tej marki. I po pierwsze dlatego, to jest może trochę dziwne, że w końcu ktoś, twórcy, no nie wiem na którym poziomie produkcji to wyszło, Uwierzyli, że Pokemony to jest wielka, znana marka i nie trzeba jej w pewien sposób tłumaczyć, nie trzeba w pewien sposób budować tego więcej, niż już jest nabudowane kulturowo. Dlatego Detektyw Pikachu to tak naprawdę mocne, samodzielne dzieło, które stoi na własnych nogach i możesz to obejrzeć i nie dostaniesz tysiąca wyjaśnień, co to jest za świat, czemu jest tak, czy ten Pokemon nazywa się tak, tak. Tu nie ma wielkiej ekspozycji w fabule, nie ma jakichś takich okropnych narracyjnych zagrań, jakichś nawet skarbów narracji jest mało, coś tam jest, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że ktoś z odwagą podszedł do marki i trochę jak z tym Spider-Manem w MCU, któremu nie pokazują, wiecie, tego origin story jakby z wujkiem Benem, ktoś tak w końcu podszedł do Pokemonów, czego nie udało się tak naprawdę animowanej serii, która tam ma 20 filmów, parę seriali, bo to każdy film się zaczyna tym takim tekstem, to jest świat Pokemonów, on działa tak i tak, są trenerzy, ta, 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 ta. Tutaj udało się to powiedzieć znacznie subtelniej, lepiej, zaznaczono wiele różnych motywów i nagle okazuje się, że Detektyw Pikachu jest takim samodzielnym, mocnym bytem, który otwiera całą jedną gałąź dla tej marki, bo to też trzeba zaznaczyć, skoro pierwszy film, to to jest dla nich zupełnie prawie że nowe medium. Jasne, tak, filmy animowane też są filmami, ale mówimy już o innym odbiorcy, bo jednak te animowane zawsze były trochę bardziej dziecinne, ludzie przynajmniej nie zawsze chcieli je oglądać. Oczywiście są tacy maniacy jak ja, którzy widzieli tam prawie każdy, ale jednak do wielu bardziej przemówi film aktorski. I więc to jest dla Pokemonów zupełnie nowe medium, które też otwiera zupełnie nowe spektrum zabiegów fabularnych, narracyjnych, postaci i tak dalej. I w tym momencie muszę teraz powiedzieć, że dzięki temu, że jest to samodzielne dzieło, że jest odważne, bo umówmy się, że wzięcie na pierwszy film Detektywa Pikachu, który odstaje zdecydowanie od innych gier z serii Pokémon, jest dosyć odważnym krokiem, bo jest to trochę inny świat. Tutaj Pikachu gada, jakby Ryme City nie jest klasyczną konstrukcją, w którym to mamy trenerów Pokémon, gdzie każdy wciąga Pokeball, gnaj, tam, walcz, ryb i tak dalej. Nie, to jest zupełnie inny świat i długo się bałem, jak to ugrają, ale okazało się, że twórcy świetnie potrafili stworzyć furtkę, że oto jest normalny świat trenerów i tak dalej i jest to Ryme City, gdzie możesz spotkać każdego Pokemona biegającego na wolności, bo w tym mieście wszyscy mają o równe prawa. Pokemon, człowiek, każdy może sobie kupić mieszkanie, dom i tak dalej, no tylko musi umieć to zrobić. Rozumiecie, wszyscy są na równi, więc stworzono bardzo ciekawy podkład i trochę wypchnięto wszystkich od razu na głęboką wodę. Super, świetnie, ale zarazem mocno zmieniono tą fabułę, bo w poprzednim programie o Pokemonach mówię o tym, że schemat fabularny jest najgorszym, co spotyka Poki od lat. I tu się okazuje, że trochę jest tego schematu, bo on minimalnie panuje, ale z drugiej strony nowy, świeży bohater, jakby cała ta sytuacja z zawiązywaniem przyjaźni, ale zarazem podbudowanie tego takie bardziej dorosłe motywy typu śledztwo, typu traumy z dzieciństwa, typu połączenie dziecka i rodzica, jakieś błędy komunikacji między nimi, to naprawdę buduje nieco głębszą opowieść, która jest i dla starych, i dla młodych. Więc czy pójdą dzieci, będą się śmiały z całego tego Pokeświata, ze śmiesznych docinków Pikachu i tak dalej, czy pójdą dorośli, na pewno będą mogli się bawić. I teraz zmierzam do tego, że ludzie, którzy mówią, że ten film jest trochę dziecinny, muszą zrozumieć, że to jest najwięcej, co można wyciągnąć z Pokemonów, bo pomimo, że ten film jakby pisze się na pewne odważne rozwiązania. Słuchajcie, to jest nawet scena, to nie jest żadna przesada, w której Pokemon jest polewany benzyną i ktoś chce go podpalić i serio to tutaj jest, to on, niestety ten film musi zachować zdrowy balans pomiędzy dziecinadą a dorosłością, musi być bezpieczny. Nintendo, jakby, które trzyma Pokemony tak naprawdę w garści, czy tam Game Freak, no nieistotne. Chodzi mi o to, że nie pozwolą sobie, żeby ta marka skręciła za bardzo w mroczne tony. To zawsze musi być środek, to zawsze musi być bezpieczne. Dlatego jakieś śledztwo podziemne, pokewalki i te traumy tutaj jakby naszego głównego bohatera, to i tak jest strasznie dużo jak dla tej marki i to naprawdę mówi nam, że no Pokemony poszły dalej i to się zaczyna robić satysfakcjonujące, bo nawet pomimo dziecina, nawet pomimo uproszczeń, nawet pomimo jakiegoś nieklejenia się, no powiem wam tylko tyle, w to można się zagłębić i naprawdę przejąć się losem bohaterów, świata i tak dalej, nawet jeżeli główny zły robi coś takiego, ha, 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 jestem zły, więc jest naprawdę nieźle. A teraz też przechodząc tak trochę bardziej recenzencko, jaki ten film jest w ogóle dalej, no tak jak powiedziałem, ta fabuła już satysfakcjonuje, oczywiście ma swoje braki, ale myślę, że zachowuje właśnie zdrowy balans, też również pomiędzy akcją, komedią i tak dalej, też takim totalnie skrajnym poke absurdem i takim może bardziej życiowym podejściem do całego tematu. Więc to jest naprawdę spoko. Uczy też miłych, ważnych rzeczy, co ta marka robi od zawsze, ale robi to subtelniej, inaczej, milej i jest to na pewno ciekawe. Nawet ten taki słynny motyw, wiecie, ten taki ostatni zawsze, że nasi bohaterowie muszą mieć jakieś spięcie, żeby na końcu znowu się pogodzić, tutaj jest ugrany w jakiś taki fajniejszy sposób, że ja wierzę, że oni złapali jakąś więź i ta przeszkoda między nimi jest rozwiązana troszeczkę inaczej niż zazwyczaj. To jest jakaś klasyczna kłótnia, to jest coś innego. Więc naprawdę fabularnie uważam ten film za spełniony. Ale wiecie co? Fabuła to jest jedno. Trzeba sobie powiedzieć też o tym, że detektyw Pikachu kreuje na ekranie absolutną magię. Ale mówię tu o ożywieniu całego Pokeświata w tej wersji live action i po prostu powiem wam tylko tyle, no chapeau bas Jestem pod wielkim wrażeniem tak żywego, kolorowego, przepełnionego pokami świata. Naprawdę wręcz się nawet nie spodziewałem po zwiastunach. Myślałem, że to będzie jednak na trochę mniejszą skalę. Okazuje się, że rozmach jest fenomenalny, a cały świat został potraktowany z niezwykłym wręcz szacunkiem, bo mówię, są jakieś nowe sytuacje stworzone, nie mówią, że w ogóle jakby eliminują ten cały świat trenerów i tak dalej, więc jest to otwarty świat na to, żeby zrobić coś więcej. Oj, coś zaczepiłem, czyli będą kolejne filmy mogły powstać dokładnie w tym samym świecie. Z drugiej strony mamy zabieg czasowy, który nam mówi, że to może być nawet ten sam świat, który znacie z animacji, ale w trochę innym momencie, bo tutaj jest to jasno zaznaczone dlaczego i tak dalej. Myślę, że sprawny widz sobie to zaraz wyłapie, a z drugiej strony, jeszcze, znaczy czy już z trzeciej, czwartej strony, no ten świat ma kupę smaczków, odwołań i po prostu żyje, jest kolorowy. Chcecie oglądać całe to miasto, które wygląda trochę jak jakiś taki Blade Runner, trochę jak jakiś taki, wiecie, z jakiegoś takiego klasycznego neo-noir, bo tak, ten film czerpie z neo-noir, ta fabuła czerpie z noirów i to są poke neo-noiry, ale niesamowicie jest to zobaczyć w filmie o małych, kolorowych stworkach, które mogą walić piorunem lub tam listkami w siebie rzucać. Niesamowite. I kiedy widzicie ten świat, te neony, to wszystko jest przepełnione Pokemonami. Widać, że Pokemony przepełniają ten świat i nie zmieniają tylko tego, że zwierzątka chodzą obok ludzi, ale zmieniają całą, całą kulturę, absolutnie wszystko dookoła, więc nawet powiedzenia w stylu oh my god są tutaj zmienione na oh my arteries, więc niesamowite, świetne, barwne, wciągające i nawet jeżeli fabuła was nie do końca angażuje, to nagle się może okazać, że świat jest tak barwny, sympatyczny, kolorowy, że chcielibyście w nim po prostu mieszkać, bo jakaś małpka z trzema rękami może się bujać wam tam na znaku, kiedy wy siedzicie w swoim smutnym, opuszczonym mieszkaniu i nagle wszystko byłoby lepsze i bardziej promieniste. Ja wiem, niektórzy powiedzą, że efekty specjalne jednak tutaj nie siedzą, że te efekty, o Boże, te Pokemony są takie odstające i tak dalej. I owszem, tak jest. Ja wam powiem, że tam niektóre modele Poków z trzeciego planu coś tam nie dogrywają, nie zawsze każdy Pok moim zdaniem wygląda dobrze, ale jednak myślę, że twórcy postawili na taki sweet point, w którym one są trochę sztuczne, trochę prawdziwe, ale zarazem zachowują ten swój taki oryginalny wygląd. Wiecie, nie podzieliły losu jeża Sonika z ostatnich zwiastunów, którego już trzeba zmieniać przed premierą filmu, no bo wygląda okropnie, bo ktoś postawił na trochę za dużą porcję realizmu i ja to rozumiem, no ale no niestety, no widzicie, Pokemony wychodzą tu bardziej obronną ręką i sztuczność miesza się jednak z realizmem i powstaje dobry, miły sweet point, bo przecież i tak mamy pewne zawieszenie niewiary, a nawet udało się przemycić parę takich zabiegów, że Pokemony, które w teorii mają być straszne w animacji, ale nigdy tego nie widać, bo są kolorowe, jaskrawe i tak dalej, tu faktycznie są straszne i na przykład widzimy, że taki Chalizard wcale nie jest taką miłą istotką, tylko wielkim jaszczurem, który się tam ślini, a Gengar no wcale nie jest miłym, uśmiechniętym, fioletowym duchem, który robi <laughs> tylko jest po prostu zjawą, która paskudnie liże ludzi, więc Ten mroczek, ten brudek, to wszystko udało się to przemycić w warstwie stylistycznej, w fabule i tak dalej, więc wow, tylko jeszcze raz przybiję pieczątkę. To jest ogromna zmiana dla Poków, a przy okazji dostajecie satysfakcjonujący, miły i taki ciepły zarazem film, który może po prostu dostarczyć Wam kupę zabawy, rozrywki, bo jest tu też sporo komedii. No już nie będę mówił, że dla wszystkich Pokefanów jest tak strasznie jeszcze dużo nawiązań i na przykład Wam powiem, że jak tam gdzieś na ekranach w trzecim planie zaczniecie na przykład straż pożarną Squirtlów, to od razu Wam się rozpala serduszko, bo pamiętacie klasyczne animacje, więc łowcie smaczki, łówcie wszystkie easter eggi, no jest to po prostu świetne. Ale teraz przejdźmy sobie do tego, bo już za dużo zdecydowanie zachwaliłem ten film, ja wiem, że to będzie za długie. Czekajcie, tutaj coś miałem sobie sprawdzić. Aha, teraz sobie powiedzmy, co to w ogóle oznacza dla ekranizacji gier. I od razu Wam powiem, że oznacza dość dużo, bo oznacza, że dostaliśmy naprawdę świetną ekranizację gry. Tutaj ten film to nie jest stricte przełożenie fabuły detektywa Pikachu, tam tu są pewne zmiany i tak dalej, ale faktycznie gra Detektyw Pikachu ma bardzo podobną fabułę, też się rozwija na przykład o dziwne poke narkotyki, <laughs> serio. Ale dołożenie też trochę tego z tych klasycznych gier, trochę zmian scenariuszowych spowodowało, że mamy niedosłowną, ale dość wierną i przy okazji mile odmieniającą wszystko adaptację. Czyli, tak jak powiedziałem, uszanowanie oryginału, ale zarazem wprowadzenie zupełnie nowych rzeczy, odmian i tego, żebyście odkryli zupełnie nowy świat. Z trzeciej strony widać, że ktoś uszanował markę, tak jak już opowiedziałem, i nie próbował wam łopatologicznie wszystkiego wyłożyć, tylko szanuje, że na pewno ją znacie i ta adaptacja no nie musi wam mówić, że jest na podstawie gry, nie musi robić jakichś zabiegów, które znacie tylko i wyłącznie z gry, typu ujęcia FPS, żeby powiedzieć, ej, to jest ekranizacja gry, wiecie. Nie. To jest samodzielna, mile, dobrze poprowadzona historia. I jednak mówi nam też o tym, że chyba w końcu właśnie znaleziono złoty środek, czyli róbmy dobre filmy z angażującymi postaciami, a nie starajmy się przetworzyć gry. I zobaczcie też, że jak niesamowitym jest to, że właśnie wzięto na pierwszy film detektywa Pikachu, czyli grę z Pokemonami, która ma pewnie najmocniejszą, najbardziej zwartą i taką wciągającą fabułę, która nie polega tylko na tym, że chodzę od domu do domu, walczę i o Jezus, na końcu jestem mistrzem. Więc sam wybór gry z uniwersum Pokemonów na pierwszy film w uniwersum Pokemonów jest znaczący, czyli ktoś tu postawił na to, żeby ta historia tu była, że można było wykreować świat i przy okazji zaznaczyć miłą, świetną fabułę. I Okej, to jest świetny wybór. To nie jest wybór, wiecie, gier, które jakoś się nie spisują albo są wtórne. Wzięto najbardziej jakby fabularny z bytów o Pokemonach i opowiedziano go w formie live action. Świetna decyzja. Jednakże, czy to coś zmienia w jeszcze w szerszym spektrum? Czy nagle wszystkie ekranizacje gier zaczną być dobre? No i mam wrażenie, że niestety nie. Wiecie, na razie dostaliśmy ich bardzo mało takich znośnych. No Prince of Persia, jakiś Silent Hill, teraz Detective Pikachu jest zdecydowanie na samym szczycie. No ja bym powiedział, że Rampage, który polega na po prostu jakiejś grze 2D, czyli tam można było zrobić wszystko, też jest niezłą ekranizacją gry. Ale mam wrażenie, że niestety jeszcze wielu się pokusi o to, żeby chwycić za ekranizację się Mortal Kombat, które trzeba się trochę postarać, żeby tam było naprawdę wciągająco. Czy myślę, że nawet może jeszcze Poki się pokuszą o film live action, który nie będzie już tak dobry jak Detektyw Pikachu. Ale to jest kolejny przebłysk w całym tym nurcie ekranizacji gier do tego, by odnaleźć nowy język, by pokazać, że słuchajcie, nie skupmy się na robieniu filmów, a nie na przekładaniu gier. Poczerpmy z nich, ale zróbmy dobre filmy, więc Detektyw Pikachu jest na pewno iskierką nadziei w tym, że będziemy dostawali świetne ekranizacje. A teraz Sony chce robić ekranizację paru tam swoich gier, więc liczę, że wyciągną też pewne wnioski z detektywa. I słuchajcie, tak naprawdę to jest wszystko, co wam chciałem powiedzieć. Podjarałem się filmem strasznie, mówiłem za długo zdecydowanie, ale to jest recenzja fana, to jest moje i tak nie wierzę, że ktoś obejrzy materiał o Pokemonach na tym kanale, więc słuchajcie, wierzę, że też wy napiszcie, jak się bawiliście na Detektywie Pikachu, czy znacie świat Pokemonów, czy nie. Napiszcie mi, jeżeli nie znacie, to jak czuliście się w niego osadzeni, czy czuliście, że jesteście w niego trochę wbici, bo to jest świat trochę skomplikowany, to jest świat, w którym, wiecie, są jednak stworki, dziwna, magiczna, bardzo zaawansowana technologia i w tej fabule też rzeczy, które można by spokojnie nazwać magią. Tak więc wiem, to nie jest takie proste. Napiszcie, jak wy się w niego wbiliście, jak się na nim bawiliście, jeżeli wcześniej na przykład nie znaliście Poków. Moi mili, to tyle. Buziaczki dla was. Komentujcie tam, subskrybujcie, róbcie co chcecie. Pa!